Ej, uważaj! Sorki, możesz przeczytać? A, e, poczekaj. O, to nie dzieje się naprawdę. Hej, łap! A, nie mogę złapać. Normalnie mi ucieka. Co to za liścik, ha? Teraz jest mój. Jak Kevin się dowie, że go kocham? Ale chyba nie wszystko stracone. Widzicie ten zeszyt? Zaraz się zmieni w pośrednika wiadomości. Spokojnie, celowo malujemy okładkę zeszytu. Teraz całą zaklejamy taśmą. Gotowe? To bierzemy czarną farbę i malujemy wałkiem. Nanieście dość grubą warstwę. Prawie gotowe. Po wyschnięciu będziecie mogli wydrapać dowolną wiadomość. W tym przypadku miłosną. Ale ładnie. Kevin! Dzięki, ale do czego mi zeszyt? A? Zobacz okładkę, głuptasie. Kocha mnie? Ależ ze wzajemnością. Serce mi wali jak szalone. Oddaję zeszyt. Ej! Tak? To tylko zeszyt. Sorka spojrzy. A, no chyba, że tak. O, było blisko. Czy jest coś lepszego od dużego hot doga z keczupem? Wystarczy odrobinka. Biorę, dzięki. Aha, tak jest. Lejemy i to grubo. Wow, oblech. Na czym to ja... Mmm, gotowe. Hono tu do mnie. Mmm, co to było? Mój t-shirt. Jak mogłaś mi to zrobić? To przez przypadek. Spróbuję to zmyć. Nie, tylko nie płacz. E, nie wiem. Aha, już wiem. Dobrze, spróbujmy. Widzicie, jak woda miesza się z tuszem?
Za chwilę przyda się atomizer. Gotowi? Tchnijmy w ten t-shirt nowe życie. Najpierw skręcamy widelcem. Potem dociskamy dłońmi. Otaczamy kilkoma gumkami. I spryskujemy zabarwioną wodą. Dla lepszego efektu użyjcie różnych kolorów. Każda część w innym kolorze. I gotowe! Oto twoje nowe dzieło sztuki. Wygląda lepiej niż poprzednio. I nie widać tamtej plamy. Jesteś najlepsza. A wiesz, taki był plan.
Mia zawsze zna wszystkie odpowiedzi na matmie. Tylko nie ja, tylko nie ja. No nie. Eee, dwadzieścia osiem? Nie? Tak? dwadzieścia siedem, zgadza się? Amy, tutaj. trzydzieści sześć, następne to trzydzieści sześć. Okej, wiem, trzydzieści trzy. Serio? Chciałam dobrze. Mogę to poprawić? Mnożenie przez dziewięć to tak naprawdę liczenie do dziesięciu, widzisz? Teraz zrób to samo, ale od końca. Och, jak dobrze mieć rację. Zaraz, już kumam. Lepiej to zapiszę, zanim zapomnę. Ten trik nie sprawdza się z całą tabliczką mnożenia, ale zawsze spróbuj znaleźć jakiś schemat. Czasem trzeba nakarmić mózg na lekcji. Ale chipsy to nie najlepszy wybór. Ale pyszne. O, o, chrupanie cię sprzedało, Mia. Musisz się nauczyć, jak być cichym podjadaczem. Przebij brzeg paczki ołówkiem i zawieś ją pomiędzy dwoma ławkami. Mam wrażenie, że lepiej tak smakują. O, o, nauczycielka na dziesiątej. Kiedy przyjdzie czas ukryć paczkę, odsuń ją lekko i zasłoń zeszytem. Dzień dobry, nic tu nie mam, po prostu wciągnęła mnie lekcja.
Jak mój rysunek? Jake? Ładny, nie? Prawie skończyłem dmuchać balony. W głowie mi się kręci. Już prawie. Jake, coś ty narobił! Mój piękny rysunek! Tylko spokojnie, tylko spokojnie. Hej, a gdyby tak stworzyć coś nowego? Weźcie balona i nożyczki i odetnijcie końcówkę balona razem z ustnikiem. Na razie pamiętacie o kubeczku? Śmiało nalejcie do niego wody. Wystarczy około trzech czwartych. Potem nałóżcie balona na kubeczek. I gotowe! Patrz, Kate! Woda w ogóle nie wycieka! Widzisz? Chociaż... Darmowy prysznic! Jake! Koniec! Doigrałeś się! Ojejunciu! No to jeszcze raz! Myślisz, że to takie śmieszne? Więc udław się tym! Zimniusieńka woda! We dwoje zawsze raźniej! I strzepuję wodę z włosów jak pies. Koniec pracy. Nie muszę już brać prysznica. Nie znam żadnej odpowiedzi. Nie widzę, co inni piszą. Kate oczywiście kuła. To nie fair. Co? No tak, możemy mieć kalkulator. Dobrze, że spakowałem swój. Czekaj, co tu robi mój pilot? Rozmawiałem przez telefon. Musiałem wziąć pilot przez przypadek. Ja to mam szczęście. Po co ci pilot? Wziąłem przez przypadek. Czekaj, pokażę ci sztuczkę. Macie obliczyć pierwiastek ze stu czterdziestu czterech? Weźcie dwie pierwsze cyfry i dodajcie do wartości potęgi. Otrzymacie szesnaście. Pamiętajcie o ostatniej cyfrze. Odejmijcie od szesnastu i już. I komu potrzebny kalkulator? Czyli żeby obliczyć pierwiastek z osiemdziesięciu jeden, dodaję dwa do ośmiu. To dziesięć. Potem odejmuję jeden. dziewięć. Dzięki, Kate.
Dobry trening, chłopaki. Od razu lepiej. Zaraz, nie powinienem mieć jakiegoś zeszytu czy coś? Jest. Potrzebuję tego czegoś do pisania. E, długo... długopis. Nie, tutaj nie ma. Co ja teraz zrobię? Hej, Mądralińska, uhu. Ja? Ta, mogę pożyczyć długopis? Okej, chyba mam gdzieś zapasowy. O, ten. Super, dzięki. O nie, jest popsuty. Hej, Mądralińska, ten nie działa. Mogę inny? Tylko ostrożnie. Wow, dwa pod rząd. A, nie uwierzysz. Bierz. Trzymaj, weź ten. Mam nadzieję, że ma na nie paragon. Psst, Mądralińska! To mój ostatni długopis. Okej, niech będzie. Chwilunia. Ten kartonik może się przydać. Może słomka pomoże. To powinno zadziałać. Rozbierz długopis na części i zaaplikuj trochę kleju u góry. W ten sposób. Następnie weź słomkę i nałóż ją na wkład. Prawie do samego końca. Długopis niczym słomka. Tego nikt nie będzie chciał pożyczyć. Wow, ale fajne. Mogę długopis? To tylko słomki, przykro mi. No dobra. Hej, ziomek, masz długopis? Tak, w końcu mogę wrócić do nauki. Zachowujcie się jak należy podczas dzisiejszego sprawdzianu. A teraz do dzieła. Okej, to proste. Nic nie umiem. Może gdybym udał zawał serca? Nie, to głupie. Chris? Ani słowa. O, przepraszam. Hej, Madison. Co? Dam ci ten baton, jak mi pomożesz. Uwielbiam czekoladę, zgoda. Trzymaj. Super. Czemu nie wpadłem na to wcześniej? Gdzie ta kartka? Tego szukasz? Sam, właśnie tego szukałem. Hej, jeśli chcesz swój batonik, daj odpowiedzi. Już ci przecież pomogłam. Jesteś irytujący. Uwaga, leci. Czyżby? To ląduje w śmieciach. To ona, to on. Wcale, że nie, wcale, że tak. Nie, kłamczuch. Kogo ja muszę nauczać? Nawet nie mogę w spokoju poczytać. Spróbujmy jeszcze raz. Hej, hej. Co znowu? Poznajesz? A co powiesz na to? O, pewnie, umowa stoi. Hmm, tylko jak to zrobimy? Aha, już wiem. Mam! Otwórz zeszyt i przyklej paski taśmy klejącej, zaczynając od jednego brzegu. Zaklej tak całą kartkę.
Weź gąbkę i potnij ją na małe kawałki. Przyklej jeden z kawałków do zakreślacza. Teraz możesz zetrzeć wszystko, co wcześniej napiszesz. Nikt się nie dowie. Hej, chcesz odpowiedzi? Patrz. Co robisz? Czekaj, trzymaj. Ekstra, dzięki. Sam bym sobie nie poradził. Co tam się dzieje? O, nic. Widzi pani? Musiało mi się przywidzieć. Było blisko. Hej, dawaj batony. Interesy z tobą to przyjemność. Powinnam pójść spać, ale nie mogę się oderwać od tej gry. No dalej, już prawie. Padam z nóg. Lepiej się położę. Już? Ile ja spałam? Jeszcze pięć minutek. Hej, kochanie, czas wstawać. Muszę... No dalej, pora iść. Ale jestem taka śpiąca. Szkoda, że nie mogę wrócić do łóżka. Co by tu zrobić? Chwilunia. Mogę użyć tego keczupu. Posmaruję się nim pod nosem. Tyle wystarczy. I akurat tata wraca. Patrzcie na to. Auć, mój nos! Ja to zrobiłem? O, przepraszam. Ale boli. To był wypadek. Czekaj. Złapał haczyk. Proszę, to powinno zatamować krew. Twój staruszek jednak nie jest taki głupi, co? Zjadłabym coś innego na śniadanie. Dzień dobry, skarbie. Nie baw się jedzeniem, tylko wcinaj. Śniadanie to najważniejszy posiłek dnia i nie zostało ci za wiele czasu. No już, nie chcesz chyba się spóźnić. Tak, tak, co ona tam niesie? Jest zimno, musisz założyć czapkę. Mamo, umiem się sama ubrać. Nie zapomnij szalika. Mamo, nie jestem dzieckiem. To upokarzające. Proszę, twoja torba, kochanie. No chodź, zawieziemy cię do szkoły. Czemu ona traktuje mnie jak dziecko? Aha, mam pewien pomysł. Użyję żelatyny, żeby się wymigać od szkoły. Zobaczmy, wsypię to do płatków. Tyle wystarczy. Jeszcze tylko wymieszam. Muszę się sprężać. Wygląda okropnie. <laughs> Już prawie gotowe. Ale super. Ups, muszę bardziej uważać. Mama wraca. A teraz udajemy chorą.
Kochanie, wszystko okej? O nie, biedactwo. Musisz się położyć. Chyba masz rację, mamo. Chodź. Poszło jak z płatka.
W porządku, teren chyba jest czysty.
Otwieraj szybko, żeby cię nie przyłapała. Hmm, chyba wiesz, że cię widzę, prawda? Oddawaj to.
Hej! Wpadłem na świetny pomysł!
Racja! Po co komu magia, skoro mamy słomki?
Czas je ze sobą połączyć. Pierwsze dwie już gotowe, czas na resztę. O tak, robi się długa, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze troszeczkę.
To działa! Niesamowite! Ale ta lekcja jest nudna. Budowę ludzkiej czaszki trzeba znać obowiązkowo. To wszystko będzie na teście.
Lepiej zrobię notatki. O kurczę, na szczęście mam gumkę. W porządku, wyczyszczony.
Nigdy nie byłam bardziej znudzona. Ta lekcja chyba nigdy się nie skończy. O, o. Ups, zrobiłam dziurę w papierze. Przeszła przez cały zeszyt. Ups, chyba powinnam odłożyć długopis.
Znowu czas na gumkę. Chodź, zdradzę ci coś. To nie jest zwykła gumka. Wziąłem gumkę do mazania, zdjąłem z niej kartonik i chwyciłem nożyk. A potem odkroiłem końcówkę, a w zasadzie dwie. Następnie użyłem kleju, nałożyłem odrobinę na brzeg gumki i wsunąłem ją do kartonika. Klej utrzymał ją na miejscu. Później wystarczyło już wypełnić kartonik cukierkami. Są malutkie, więc się zmieściły. Na koniec przylepiłem drugą końcówkę gumki. W ten sposób zrobiłem skrytkę na słodycze. Widzisz? Wygląda jak zwykła gumka. Proszę, zjedz sobie.
Hej, nas też poczęstujesz?
Cóż, no dobra.
Nie zapomnij o mnie.
Okej, proszę. Chwileczkę.
Oddawaj to.
O kurczę, moje cukierki. O nie, zabrała moją magiczną gumkę. Ale spójrz tylko, mam jeszcze jedną.
No dobrze, Amy, oddajemy telefon przed sprawdzianem. Dziękuję. A teraz reszta. Ach, skąd pani wiedziała? Co robić, kiedy nauczyciel konfiskuje wszystkie ściągi? Ta też. Co ty sobie w ogóle myślałaś? Że mi się upiecze? Kevin, oddajemy telefon. Jakieś niespodzianki w kieszeniach? Nie, ja nie oszukuję, proszę pani. A to tylko napój. Szukacie sposobu na ściąganie? Obróćcie butelkę do góry nogami i zacznijcie spisywać formułki czarnym markerem. Takie długie? Przecież od razu zostaniesz nakryty. Jak obrócę butelkę, to nie zostanę. Tadam! Kiedy następnym razem będziecie się męczyć nad jakimś pytaniem, wystarczy skorzystać z pomocy butelki. No nie, już zaczynamy? Tak się kończy poleganie na ściądze. A właściwie jej braku. Algebra to taki banał. Podzielisz się wiedzą, Kevin? Czekaj, tylko zatrę wszelkie ślady. Jest ściąga i nie ma ściągi.
Wiesz, co byłoby super? Stary, dobry żart. Wygląda jak klej, prawda? Hej, Luna! Lubisz klej? Mmm. Czy to zdrowe? Fuj! Żeby wykonać tę sztuczkę, opróżnijcie tubkę kleju. Weźcie kawałek sera i nabijcie go na tubkę. Odłóżcie resztę i cieszcie się przekąską. Wygląda jak prawdziwy. Och, no dalej. Chociaż spróbuj. No dobra. Hmm, smakuje zupełnie jak ser. Bo to ser, głuptasie. Niektórzy z nas mają niezbyt smaczne zwyczaje. To chyba niedobre dla zębów, co? Kolejny do wyrzucenia. Ten jest w porządku. Mmm. Fuj! Ty naprawdę masz problemy, Lizzie. To nie są zabawki do żucia. Nawet o tym nie myśl. W sumie to mam pomysł. Zaraz zrozumiecie. Weźcie długopis. I pianki. A potem je połączcie. Patrzcie na ten smakołyk.
Lizzie, dla odmiany pożuj to. Żegnaj plastiku. Teraz mam coś lepszego. Spróbujmy. O tak, o wiele smaczniejsze. Miałaś super pomysł, Luna. Używanie niebieskich odcieni może być trudne. Chyba dobrze mi idzie. Ale przez głód nie mogę się skupić. Obiad dopiero za godzinę. Czy to dźwięk z mojego brzucha? Proszę o ciszę. Tak, proszę pani. Wiem, jak pokonać to burczenie. Wystarczy odrobina kreatywności. Mniam! Najpierw odpakuję cukierka. Po cichutku. Żadnych słodyczy na lekcji. Nie udało się. Jak to zrobić? Już wiem. Odpowiedź mam pod nosem. Weźcie paletę z farbkami i wyjmijcie je za pomocą nożyka. Odpakujcie cukierka. Zaczniemy od żółtego. Spłaszczcie go w dłoniach i utwórzcie kulkę. Idealnie. Uszykujcie paletę, włóżcie przekąskę w wolne miejsce i dociśnijcie ją palcami. Pięknie. A teraz czas na zabawę. Pomarańczowe to moje ulubione. Szybki kęs. Sprawdza się genialnie. Co tu się dzieje? Maluję niebo, proszę pani. Wygląda dobrze, prawda? Mm, powiedzmy. Ale było blisko. Lepiej zjem wszystko, zanim wróci.
Tak, nareszcie przerwa. To oznacza tylko jedno. W końcu zjem coś na obiad. Wczoraj zrobiłam mega zupę. Można się zakochać od samego zapachu. O tym właśnie mówię. Gdzieś tu była łyżka. Widelec? Jak mam nim zjeść zupę? Myślałam, że wzięłam łyżkę. Może jednak. Musi mi wystarczyć boski zapach. Przynajmniej mam sok. Też się skończył? Po prostu obiad marzeń. Ten kubek jest z papieru, prawda? I mam widelec. Potrzebujecie łyżki? Odetnijcie dno kubeczka.
I wbijcie widelec w ściankę. Potem skierujcie w denko. No i proszę. Można rozkoszować się zupcią. Ach, naprawdę dobra ta zupa. Jak widać, jestem dobra i w nauce, i w gotowaniu.